Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w kolejnym filmiku na kanale. Niech Was nie zdziwi mój strój. Zmieniłam tylko koszulkę, dalej jestem totalnie nieogarnięta, ale chciałabym Wam pokazać moje prace na malarstwo, moje prace malarskie, które wykonałam w tym semestrze, w drugim semestrze, na pierwszym roku studiów. Dla siebie na pamiątkę, dla Was, żeby Wam pokazać, żebyście mogli je ocenić, napisać, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, ale też, żeby pokazać, jak w ogóle one wyglądają i jeżeli będziecie chcieli na przykład iść na studia artystyczne bądź do liceum plastycznego, to będziecie mieli taki pogląd na sytuację. Ja lata temu, kiedy zastanawiałam się nad kierunkiem studiów, nad ogólnie moją dalszą ścieżką, że tak powiem, rozwoju i edukacji, brakowało mi takich filmików. Ja oglądałam nawet gdzieś tam jakieś zagraniczne filmiki, żeby móc zobaczyć, jak ktoś pracuje, jak to wygląda, może ewentualnie przygotować swoje portfolio. Także ja Wam pokażę, jak wyglądały martwe natury u mnie teraz z tego roku. Zaczynamy od mojej pierwszej martwej natury w życiu, pomijając moje martwe natury, które robiłam na moje portfolio. Wtedy były pierwsze. Ta była pierwsza już na studiach i to jest moim zdaniem najgorsza martwa natura, jaką zrobiłam, jeżeli właśnie chodzi o ten semestr, w ogóle o ten rok, bo wcześniej malarstwa nie miałam na pierwszym semestrze, tylko na drugim. I tak ona się prezentuje. Tutaj jest o tyle dobrze, bo jak oglądaliście filmik z rysunkami, to tam one się nie mieściły. Tutaj jest to format 50 na 70, więc o połowę mniejszy i już się tutaj mieści. Co prawda przez światło i warunki, jakie mamy, odbija się, ale nie jest źle, mam nadzieję, że widać. Jest akurat obraz malowany na płycie. Muszę Wam powiedzieć, że ja tutaj akurat testowałam wszystkie możliwe... Dobra, nie wszystkie, ale akurat testowałam podłoża, na których jeszcze nie pracowałam, bo na płycie to jest moja pierwsza praca na płycie. Wcześniej nigdy na płycie nic nie robiłam, także bardzo mi się miło na niej pracowało, chociaż praca nie jest <laughs> najlepszych lotów. Od czegoś trzeba zacząć. I kolejne martwe natury, które tutaj mam i które mi się wydaje, że już wyglądają lepiej, to ta oto czerwona martwa natura. No cóż, tutaj można powiedzieć, zamysł był taki, żeby to było czyste, ładne, schludne. I dlatego też tutaj jest biały, tutaj jest trochę inny kolor, bardziej taki właśnie szarawy, bo chodzi o to, żeby po prostu różnicować te odcienie, żeby jak coś wydaje nam się białe, bo na przykład chusteczki wydają nam się białe, to wydaje nam się białe i ściana tutaj kawałek też wydaje nam się biała.
To, żeby wszystkiego białym nie maznąć, tylko ściana będzie innego trochę odcieniu, tutaj też to i tutaj ten kubik również. Tak wygląda moja druga praca, jeżeli chodzi o martwe natury. Akurat jeżeli chodzi o materiały, to jest to moja ulubiona rzecz na martwych naturach, bo jak widzicie, no z jakimiś takimi rzeczami jak butelki nie za bardzo się lubię. Tutaj też są takie, tak się to prezentuje. No i jest to moja druga praca malarska. Zaczęliśmy od czerwonej, teraz przechodzimy do zielonej. Akurat jeżeli chodzi o tą zieloną pracę, którą tutaj Wam teraz pokazuję, to jest moja ulubiona praca. I naprawdę bardzo ubolewam nad tym, że te dwie, które pokazywałam, były na płytach robione. Natomiast tutaj już mi zabrakło pieniędzy. Biedny student. I kupiłam sobie taniej też karton. Się skończyło, że skończyłam na dwóch płytach i mam jeszcze chyba dwie albo jedną zapasową. <laughs> Ale już jakby nie zdążyliśmy nic innego zrobić, więc robiłam na... Zresztą, co ja teraz będę mówiła? To zatrzymujmy się na tym, co widać. Także były dwie płyty, teraz jest karton. Dlatego ta praca jest trochę taka, wiecie, szubi-dubi-du. Można na niej grać jak harmonijka czy coś. Dalej mamy buteleczki. Tutaj już troszkę, że tak powiem, mniej się zagłębiałam w szczegóły. Bardziej to jest takie niechlujne pociągnięcia pędzla, ale ma to swój urok. Tutaj u dołu też mamy kawałek krzesła, butelkę oraz, jak widać, te nasze materiały. Ja robiłam podmalówkę zieloną. No i idealnie jakby widać ten zielony kolor, który tutaj przebija. I to jest też bardzo fajne, żeby robić podmalówki niekoniecznie białe, niekoniecznie gruntować tak na biało i koniec, tylko można sobie właśnie jakiś kolor wymieszać z tym gruntem i wtedy myślę, że nabiera ta praca większego charakteru. Tak mogę to ująć. Więc akurat ta praca zielona naprawdę mi się bardzo podoba i też bardzo podobała mi się ta kompozycja i to, jak ona wyglądała tam. Więc to była moja ulubiona praca, czy to pod względem tego, jak ona wygląda, czy to pod względem tego, jak mi się pracowało. Nie wiem, czy to widać na efekcie końcowym, że bardzo dobrze mi się przy niej pracowało. Zaczęliśmy od tej czerwonej, później przeszliśmy do zielonej i ja mówię, że to jest kolejna praca żółta, ale tak naprawdę ona jest wielokolorowa, <laughs> bo mamy i żółty, i niebieski, i czerwony. I tutaj taki bardziej gdzieś tam Wpadający w brązy nawet. Także tak ona się prezentuje. Tak jeżdżą mi pod okno. No niestety akurat nie miałam okazji usłyszeć o niej zbyt dużo od moich wykładowców, dlatego że akurat wtedy się pochorowałam i na drugich zajęciach nie byłam. Więc wtedy, kiedy bym kończyła i kiedy chciałabym jakąś korektę, cokolwiek usłyszeć, co tutaj można zmienić, no to akurat mnie nie było. Bardziej niechlujnie w porównaniu do tego, jak na samym początku, wiecie, człowiek się starał, robił tam jakieś te wszystkie butelki jak najlepiej tylko potrafił w tamtym momencie. Później już uznał, że no trochę tam jakby tak poświrować, trochę jakby tak nie do końca coś zrobić, ale fajnie to jednocześnie wygląda. Tak przynajmniej mi się wydaje, nie? Możecie dać znać w komentarzu, jak wam się podoba i czy w ogóle wam się podoba coś takiego. Czy jednak lepiej nie świrować. No i tutaj mamy buteleczki po tej stronie, mamy krzesełko, kolejne buteleczki, tutaj jakiś kubik. No i tak się to prezentuje. Mamy tutaj również, oj, pokażę wam kolejną buteleczkę, czy tam wazonik. No i oczywiście dalej, dalej, dalej walka z materiałami. Ogólnie kolory mi się bardzo podobają tej pracy, więc zielona i ta żółta to jest... Uwielbiam je. Chociaż no tutaj pod względem może technicznym coś może być tak mało halo, ale mi akurat się te dwie prace najbardziej podobają. Żółta i zielona to jest mój favorite. Dajcie znać, jaka do tej pory wam się najbardziej podobała. Druga praca, pierwszą zaraz wam pokażę, tak wiecie, nie po kolei, ale kto tam wie, co ja robiłam najpierw, a co robiłam później. Te prace zaczynają tą serię moich prac na płótnie. To jest po prostu płótno jakby wycięte, przycięte na ten wymiar 50 na 70. Ja sobie to po prostu klipsami, jakże pięknie, przyczepiłam do akurat w tym wypadku kartonu, co by mieć lżej to nosić. Ale tutaj druga praca jest na akurat kartonie. Są to właśnie takie dwie prace, które miały właśnie pokazywać dwie te same martwe natury, tylko na różnych tłach. Więc to jest właśnie ta na czerwonym, a to jest ta na pomarańczowym. Dajcie znać, która wam się bardziej podoba. No cóż, no tak one się prezentują, bardziej tak realistycznie. Podejście takie troszkę bardziej i troszkę bardziej się na tych butelkach skupiłam, bo jednak w tych poprzednich pracach te butelki były tak lekko, że tak powiem, zarysowane, muśnięte, a tutaj jednak chciałam troszkę bardziej się na nich skupić, tym bardziej, że wzięłam dosyć taki kadr Przybliżony, bliski w odniesieniu do tych butelek, więc trzeba było krejzonować. No i ostatnia jakże zacna praca. Więc ostatnia praca, która mi się najmniej podoba, jest według mnie tragiczna i chcę o niej zapomnieć. To jest praca, w której to musieliśmy troszkę poszaleć i wykorzystać różnego rodzaju materiały, tekstury, cokolwiek byśmy tam chcieli na przykład przykleić, dorobić bądź nie dorobić, namalować inaczej, to mogliśmy tutaj, że tak powiem, zaszaleć i wykazać się inwencją twórczą. I <clears throat> ja jestem słaba w inwencji twórcze, także ta martwa natura to po prostu było zło wcielone, nienawidzę tego całym sercem i tą pracę jak najbardziej mogę oddać i o niej zapomnieć. A teraz po prostu mi się śni po nocach jako koszmar. Także tak ona się prezentuje. Troszkę poprzyklejałam. Mamy karton, kartki. Tutaj mamy też jakąś kartkę świąteczną. Kto by się spodziewał. Po prostu na tych studiach trzeba szaleć i trzeba wszystkie rzeczy, które się gdzieś tam ma, czy to z urodzin, czy świąt, czy po prostu z jakichś opakowań gdziekolwiek zdobytych, to przetrzymywać. I później się właśnie do takich prac to przydaje. No nie wiem, no ja jak na to patrzę, to mam lekkie mdłości, ale dajcie znać, co wy o niej myślicie, no. No tak, no cóż, nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak chcemy i tym jakże pozytywnym akcentem. Także dajcie znać w komentarzu, które są wasze ulubione. No i pa pa.